Pani Moniko, do ostatniego grudnia się miała pani wyprowadzić, a widzę, że pani do ostatniego stycznia, a widzę, że pani nadal mieszka.
Do ostatniego stycznia. No nadal mieszkam i będę mieszkać do śmierci. Jasne, co tam, to mury są mocne, a dach jak się zawali, to się zawali, no to trudno. Ja płacę. Przysłał do płacenia. Zapłaciłam, nawet nie wejdzie, tylko w uliczkę albo w drzwi na gumkę i okręcą i dobrze, zapłacę i nie mam nic, nie chcę mieć. A mi jeden pan powiedział na burmistrza, oj pani, to jest niedobry człowiek. On by pani nerwy zjadł, mówi nerwy.
Ale kiepsko pani wygląda.
Proszę?
Kiepsko pani wygląda.
Ojej, to już teraz trochę lepiej. Jak od co ja jadłam, a od stycznia choruję. A nerwy to przecież mnie zjadały całkowicie. Tak jeszcze choro nie byłam. Nerwów nie miałam, trzaskane takie święta jak ja miałam. I bo on by patrzył, żebym we Wigilię się wyprowadziła tam. No niech idzie, jak nie ma mieszkania, bo ja już powiedziałam, może iść pan burmistrz, pan Dorna, pani Dagmara i pan Kwaśny. Pan Kwaśny powiedział tak, mieszkanie tam jest wolne, tam może się woda lać. Co to jest powiedzenie? To gorzej się zachowa jak dwuletnie dziecko.
Mówi pani o tym mieszkaniu w tym samym domu, tym drugim takim.
Tak, no właśnie. No a czy nie starczyłoby na jakąś blachę przez 30 lat pozatykać, póki, albo ktoś mógł sobie mieszkać, bo ja bym się zgodziła, mi tu to starczyło. I by każdy przychodził, pani, możemy tu zamieszkać, ja mówię, proszę i do pana burmistrza, ja nie decyduję, aby moja własność było. Budujcie, róbcie sobie co chcecie. Parę groszy mi dacie i koniec, nie? No ale ja już przyszłam, nie, jak ja wyglądałam. Ja się obolałam, ja nie mogłam ujść. U lekarza byłam 2 razy i wszystko.
No ja byłam tutaj kiedyś u pani i nikogo nie było.
Wyniki, to leżałam u brata.
Mhm.
Tam no, ona powiedziała, że jak długo chcę, tam będę leżeć, nie? No więc ubrałam, byłam u lekarza, pani Grażynko, i przyszłam tu, nie? A tu w miejscu niepalone, zimno było jak diabli.
Mhm. No, no właśnie.
Ona no przyszła, kotka tam nakarmiła i zamkła i już. Bo tam miałam kachlowy piec, a miałam ciepło, nie?
Mhm. Mhm.
A co on będzie mi tego? Niech mi da mieszkanie, które nie będę musiała palić. Przecież będę miała 85 lat.
Mhm.
No nie jestem młoda, nie? Tylko teraz dostałam apetyt, mogę jeść. Przybierać nie będzie za dużo. 50 kilo ważę. Ale nie wiem jak teraz, bo teraz trochę już jadłam, a ważyłam. A ważyłam 88, 60, 70.
To różnie już też te lata to...
Czyli nerwy.
Nie, nerwy, tu tak nerwobóle idą to tu, tak, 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 tu, a tu to myślałam, że mnie rozszarpie. Musiałam wzywać ten pogotowie, przyjechali, zastrzyk mi dali, bo mówiłam, że mi wszystkie płuca pękną, wszystko. Tak mnie doprowadzili. Tak mnie doprowadzili, no, że pogotowie musiała wzywać, no. Ale niech mu będzie. On jest młody, daj mu Boże, nic nie życzę. Jak doczeka tych lat, tego wszystkiego, co ja przeszłam do tego. No, taki Michalak mógł kupić 3 mieszkania w bloku, a on jednego do pokoju z kuchnią. Mógł to załatwić z tym, jak umrę, będzie z powrotem do spółdzielni albo jak tamtego, nie? Mogliby załatwić, nie?
Mhm.
To on mnie w kąty będzie, nie, ja tam w kątach się nie chowałam, bo ja się wychowałam to, nie?
Tak jest. Tak jest.
No.
I dla pani tu jest centrum miasta, a nie na Sierakowskiej i Podgórnej czy jakiejś innej rzecznej.
Tak, to jest. No to chodzi, Sierakowski, jakbym dopiero miała, a proboszcz padł, oj, pani Małszkowo, czy on ma też ten człowiek dobrze, jak ja się dowiedziałam, to mnie ścięło mnie padło. Ścięło mnie. Jakby 25 lat do tyłu, to mógł coś zaproponować, ale tu biedną kobiecinę.
Mówi pani o proboszczu Binku.
Bardzo, on tak, on tego, no jak byłam teraz, był na kolędzie, to mówi, pan, ja widzę, że pani będzie choro. Ja mówię, już mnie bierze grypa. Długo nie był, po tego i pado, nie wychudź pani, ja uliczkę zamknę, zamknij się i połóż się pani. On jest tego, nie mogę, a wikarego jakiego by dostali, taki chłopak.
Mhm. Znam go. Widziałam.
Jaki fajny.
I Kaźmierczak się nazywa.
Co?
I Kaźmierczak się nazywa.
No, wasze nazwisko.
Ale nie jest krewny.
Szymon Kaźmierczak, brata ma i siostrę.
No. No.
No, ale bardzo fajny. A tak sobie myślałam o pani Grażynce, no, bo ktoś, Honorata chyba mi mówiła, że pani Grażynka była, to ja leżałam tam.
Mhm. Tak, byłam tu kilka razy pod drzwiami, ale zamknięte. Mówię, to albo się pani zamknęła i nie ukrywa.
No, no, nie, Terezy było. A tu Kasia przyjdzie, to Janka, ta Kasia rano już po 8 zawiezie małą, już jest. Popiół mi powybiera, ogień mi zrobi. Babciu, leży jeszcze, zrobię ci kawę czy herbatę. Ja mówię, no trochę wstanę, bo nie mogę stale leżeć, nie?
Mhm.
No i mi te żelaki też dokuczają. To są też nogi spuchnięte jak diabli i co nie?
Mhm. No. No to pani Moniko, zdrowia życzę.
No, dziękuję.
Ja pani doczekała tych swoich dni tutaj.
No, niech mi postawi barakowóz, a oni na wychodku.
No. O.
Niech idzie, zobaczy jaki wychodek czysty.
O właśnie. Tak.
Szorowany wczoraj, w sobotę byłam kiepsko, ale wiadro z wodą, szczotkę, umyty, wyszorowany, proszę.
No właśnie, ja się też na wychodku wychowałam.
No a płot się obalą, no ja nie będę już robić, bo chyba by mógł coś ty zrobić, nie? No ale dla mnie się nic nie zrobiło, całe życie. Ja tylko byłam do pracy, No i tyle. Ale żeby ktoś dla mnie, taki burmistrz coś zrobił, nic.
Ale czynsz pani płaciła zawsze i regularnie.
No ale zawsze płaciłam, regularnie. 80 zł, pani Grażynko, to nie jest dużo, ale przecież nie ma żadnych wygodów tam, nie?
Mhm. Mhm.
Ale że i 30 lat po 80, kto umie dobrze liczyć, czy komputerem, to przeliczy, nie?
No. Mhm.
No to ale ja już nie żądałam na skromne to. Tam mi się waluło, nie żądałam. Dwa razy był zrobić, bo woda się lała. Jak się leje, tak się leje dalej. No, a wczoraj jeszcze jakiś nabieracz był, że o prądzie, żeby podpisać, a dzisiaj chodził ten pan Urban, nie?
Mhm. Mhm.
Z Nowej Wsi.
Mhm.
O, jak pani mądrze, Szygłowa pracuje, no na razie pracuje, że pani nie podpisała, bo by pani płaciła u nas za prąd i u tych oszustów.
No i tam. Mhm.
Ja będę mówię, panie, bo będzie pani drogo płacić. Ja mówię, na chleb, na prąd mi starczy. A jak telewizora, ja nie muszę, telewizor mi nawalu, tam niech sobie stoi, jak mi zrobią chłopaki, to tego już nie kupię. Tu mam radio, muszę wysłuchów i nic mnie nie interesuje. Nic. Nic mnie nie interesuje, bo mnie nerwy mi tak szarpają, bo ona teraz przyszła. To bym powiedziała, kobieto, wyjdź, bo nie odpowiadam za swoje nerwy, wyjdź mi. Jakby ta Dagmara weszła, tak by mi powiedziała z miejsca, bo już nie mam, ale pani może długo żyć, jak się ujęła, kurczę. Tak, tak mi powiedziała, nie?